Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku LPG Majstra, w którym postawię taką fundamentalną tezę na lato, jak kabriolet, to tylko z klimatyzacją. Jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej, zapraszam do oglądania odcinka. Siedzę za kierownicą Volkswagena Golfa z 1999 roku. Egzemplarz ten ma już 22 lata. W moich rękach, w moim posiadaniu jest już ponad 2 lata. Niemiec nie płakał, jak go sprzedawał. Polak, od którego go kupowałem, też nie płakał, ponieważ kupił sobie Audi TT, też kabrioleta. W międzyczasie okazało się, że Golfa serwisuje mój znajomy mechanik, czyli świat jest mały. Kupiłem go w sumie niedaleko Łodzi. Celem moim było spróbowanie, ponieważ żona bardzo marzyła o kabriolecie. Mówię, dobrze, zrobimy to, ale kupimy niedrogi samochód, w miarę prosty. Wybór padł na Golfa, ponieważ Golf jest bardzo popularny, jest niedrogi, jest w niszy cenowej. Pomyślałem od razu o silniku 1.6 MPI ze względu na jego prostotę konstrukcji, ośmiozaworowy silnik idealnie nadający się do gazu, dzięki czemu jakby w zamyśle miałem montaż instalacji. Mamy tutaj KME Jet Eco, reduktor TUR, wtryskiwacze FENIX, zbiornik umieszczony we wnęce po kole zapasowym po dojazdówce, więc jest to mały zbiornik, 25 litrów gazu wchodzi, co umożliwia przejechanie powiedzmy od 200 do 330 km, w zależności czy jeździmy intensywnie po mieście, czy jedziemy sobie spokojnie na wycieczkę. Ale o tym Golfie poopowiadam Wam więcej jadąc, ponieważ jest dzisiaj ciepło, na deszcz się nie zanosi, więc zaraz odkrywam dach, a żeby to uczynić, to zrobimy w ten sposób. Uruchomię silnik, muszę zaciągnąć ręczny hamulec, inaczej dachu się nie otworzy, po prostu mechanizm tej elektrycznej, elektrohydraulicznej pompy będzie nieaktywny. Teraz muszę odpiąć dwa zatrzaski, lekko ręką unieść, no nie musiałbym, ale ja to robię, żeby pompie było lżej. Naciskam guziczek, 20 sekund, dach otwarty. Zdejmę czapkę, żeby poczuć wiatr we włosach, póki jeszcze mam włosy. Chociaż jest ich już na mojej zmęczonej głowie coraz mniej. Także zapinamy pasy. Pierwszy bieg, a światła mijania. Samochód już pracuje w trybie gazowym i jedziemy. Golf W wersji kabriolet jest produkowany bodajże od 78 roku, ale tu nie mam całkowitej pewności. W każdym razie prawie 400 tysięcy egzemplarzy Golfów pierwszej generacji było wyprodukowanych jako kabriolety z miękkim dachem. Golfy te osiągają w tej chwili bardzo wysokie, bardzo wysokie ceny. W Golf drugiej generacji w ogóle nie miał modelu cabrio, dopiero Golf trójeczka. I potem rozwinięciem Golfa 3 był tak zwany Golf 3,5, jeśli chodzi o kabrioleta. Silniki, jakie tutaj Volkswagen nam oferuje, to jest właśnie ten 101 koni 1.6 MPI, silnik 1.8, bodajże 90-konny, silnik dwulitrowy 115-konny benzynowy i silnik 90-konny, ten słynny TDI. W momencie, kiedy padła idea zakupu kabrioletu, czy kabrioleta, jakby moje myśli skoncentrowały się na Volkswagenie Golfie ze względu na jego właśnie dostępność, ilość egzemplarzy bardzo duża wyprodukowana gwarantuje łatwą dostępność części, niskie ceny, każdy mechanik to potrafi naprawić i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem w stanie słowami oddać tej frajdy, jaka jest z faktu, że jedziemy z odkrytym dachem. Ponieważ miałem motocykl Honda Shadow, miałem też skuter Honda i tak naprawdę tymi jednośladami, o ile skuterem jeździłem dosyć dużo, o tyle motocyklem się okazywało, że zazwyczaj jest problem, szczególnie jak na wycieczkę mieliśmy jechać z żoną. Tak więc kabriolet stał się alternatywą dla motocykla i to bardzo dobrą alternatywą, ponieważ gdy tylko jest w miarę ładna pogoda, super jeździ się z odkrytym dachem. Natomiast jeżeli się chmurzy, momentalnie możemy ten dach zamknąć. I tutaj wszyscy ci, co nigdy nie mieli kabrioleta, będą zadawali dwa pytania. A jak to jest zimą? To jest takie pierwsze pytanie. I czy ten dach nie przecieka? Otóż, tak jak na wstępie wspominałem, firma Karmann ma olbrzymie doświadczenie w produkcji kabrioletów. Jest to konstrukcja tak dopracowana, że jeżeli ten dach jest zadbany, odpowiednio zaimpregnowany i dbamy o ten samochód, nie ma takiej możliwości, żeby przeciekał. Jest bardzo wydajna nagrzewnica, więc zimą jeździ się Rewelacyjnie, powiem, że nawet lepiej niż zwykłym samochodem, a co mi głównie doskwiera w tym samochodzie, o czym się boleśnie przekonałem, opiekając się niczym młody kurczak na słońcu, to tak naprawdę kabrioletem wcale nie jeździ się dobrze w takie bardzo mocno upalne dni. I tutaj naprawdę przydałaby się klimatyzacja, bo jadąc na przykład autostradą, gdzie żar leje się z nieba, warto jest jednak mieć dach zamknięty i włączoną klimę. Krótkie przejażdżki jak najbardziej. Wjeżdżamy na odcinek szutrowy. No nie ma się co tutaj o Golfie rozwodzić, no bo Golf jak Golf. Wspominałem też, że Niemiec nie płakał jak sprzedawał, ani ten pierwszy właściciel w Polsce również nie płakał, ponieważ uznał, że przed tym Golfem miał Opla Kadetta GSI w wersji Cabrio, którego niestety zgruzował, no bo mu jedna pani wyjechała z podporządkowanej ulicy. Postanowił kupić Golfa i potem udało mu się kupić Audi TT i on twierdzi, że jak pojeździcie kabrioletem, to się w nim zakochacie. I ja to potwierdzam. Także polecam Wam kabriolety, bo naprawdę jest to fajna alternatywa. I teraz bardzo często kabriolety, jakie do nas trafiają, w ogóle kto kupuje kabriolety? Zazwyczaj nie jest to pierwszy samochód w rodzinie, który jest używany na co dzień. Często kabriolet jest garażowany i pierwszy właściciel bardzo o niego dba. Warto byłoby, żeby kupić właśnie od takiego Niemca, który był pierwszym właścicielem i tak też się to udało zrobić mojemu znajomemu Krzyśkowi. Pozdrawiam Cię, bo mi sprzedałeś fajnego Golfa. Krzysiek oczywiście przy tym Golfie też musiał sporo rzeczy zrobić, na przykład były progi do wymiany, no bo niestety korozja postępowała. Do naprawy był również mechanizm dachu, to znaczy no pompę trzeba było, nie wiem czy on kupił nową, czy zregenerował, w każdym razie też częstym przypadkiem jest, jeżeli nie chcę nikogo urazić, ale jeżeli ktoś sprzedaje kabrioleta i mówi, a no dach się nie podnosi, bo bezpiecznik jest spalony, wystarczy wymienić. No bezpiecznik się nie pali bez przyczyny, to niech ten, co sprzedaje, wymieni bezpiecznik i pokaże, że wszystko działa tak jak trzeba. Tutaj pompa hydrauliczna, tak jak mówię, za poprzedniego właściciela została wymieniona. Ja w tym samochodzie zrobiłem również dość dużo, bo przed montażem instalacji, tak jak mówiłem, firmy KME JET ECO, zamontowałem nowy układ zapłonowy. Kopułka, palec, Świece, przewody. Uważam, że jest to konieczność. Został wyczyszczony też układ dolotowy, silnik krokowy, no zadbane o wszystkie wężyki, jeśli chodzi o podciśnienia. Także samochód pracuje na tym gazie i na benzynie perfekcyjnie. Zużycie gazu, tak jak mówiłem, na zbiorniku 25 litrów gazu przejeżdżamy pomiędzy 200 a nawet 350 km, to w zależności od stylu. Samochód jest dość dynamiczny. Ma dość krótko zestopniowaną skrzynię biegów, fajnie się prowadzi, jest krótki. Także ja złego słowa nie powiem, żona zadowolona. Kolejne kryterium, które nam przyświecało, to to, żeby był w pełni czteroosobowy, bo rzadko który kabriolet jest w pełni czteroosobowy. Często te tylne siedzenia są czysto symboliczne, siedziska są krótkie, nie ma gdzie trzymać nóg. W Golfie można to zrobić bez kłopotu. Często jeździmy ja, żona i z tyłu dwa pieski, które się bardzo cieszą. Jednego mam dużego, jednego troszkę mniejszego. Bagażnik jest stosunkowo pojemny, jak na kabrioleta przystało. I w zasadzie jedynym problemem, który mi doskwiera i którego już bym Was chciałem uchronić przed tym problemem, to tak jak mówię, zalecam Wam zakup kabrioleta w wersji z klimatyzacją, czyli dość bogatą wersję. Gdybym kupował jeszcze raz, oczywiście kupiłbym Golfa, tylko raczej bym celował w egzemplarz dwulitrowy 115-konny, żeby mieć trochę więcej pod nogą mimo wszystko. Oczywiście ta instalacja Jet Eco również by obsłużyła bez problemu ten dwulitrowy silnik. No i koniecznie bym szukał egzemplarza z klimatyzacją. Jeśli chodzi o ceny tych Volkswagenów, to tutaj mamy szeroką rozpiętość. Od 4,5 tysiąca złotych tak naprawdę znajdowałem na OLX-ie takie świeżo co sprowadzone z jakimś tam pewnie chociaż szeregiem usterek, chociaż oczywiście sprzedający pisze, że jest wszystko super. Najdroższy egzemplarz kosztował 17,5 tysiąca złotych. No naprawdę wyglądał pięknie, był z 95 roku i był to Golf 3. Od razu Wam powiem różnicę między Golfem 3 a tym 3,5, tym pseudo czwórką kabrioletem. Reflektory są od czwórki, atrapa i przedni zderzak, ale już na przykład przednia maska nie pasuje, a tak to wszystko technicznie, mechanicznie to jest Golf 3. Jest tutaj taki istotny szczegół w bagażniku. Pod taką okrągłą klapeczką mamy zawór od hydrauliki, po to, żeby awaryjnie móc zaciągnąć sobie ręcznie dach w momencie, kiedy nam się zepsuje układ automatycznego zamykania dachu. Więc tutaj też się nie ma czego obawiać.
Powoli dojechałem do końca naszej wycieczki, więc zademonstruję Wam jeszcze, jak się dach zamyka. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć, oczywiście piszcie w komentarzach pod filmem, zadawajcie pytania. Jeżeli będziecie chcieli więcej troszkę wiedzy o kabrioletach, to ja się też do tego postaram przygotować. Chętnie Wam odpowiem zarówno pod filmem, jak i być może nakręcę kolejny odcinek, jakiś szerszy, jakiś bogatszy. Także zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do odwiedzania strony kme.eu, do montaży instalacji gazowych, do zakupu w ogóle samochodów, takich nazwijmy już to youngtimerów, zadbania o nie i danie im po prostu drugiego życia. Szybciutko tutaj zamknę dach, czyli znowu ręczny hamulec, naciskamy guziczek. Zamykanie to jest około 22 sekundy, otwieranie jest troszkę szybciej, no bo ciotka grawitacja nam pomaga, jak ten dach opada. Potem wystarczy go tylko zatrzasnąć. A propos tego płakania przy sprzedażach, przy kupnach, ja powiem tak, przy starym samochodzie nie ma co liczyć na to, że wszystko będzie super. Nigdy tak nie jest. Tak jak mówiłem, przed montażem instalacji cały układ zapłonowy poszedł nowy. Poprzedni właściciel zrobił pompę hydrauliczną od podnoszenia dachu i wymienił progi, także zrobił grubą naprawę blacharską za ponad 4000 zł. Ja tutaj założyłem cały nowy układ wydechowy łącznie z katalizatorem, także samochodzik pięknie, czyściutko pracuje, nie oddaje żadnych toksyn na zewnątrz, co uważam jest w dzisiejszych czasach bardzo istotne. Powinniśmy dbać o środowisko, a pamiętajcie, że LPG jest najczystszym z możliwych paliw, jakie używamy w tej chwili. Co jeszcze wymieniłem? Kompletne sprzęgło, mechanizm zmiany biegów również, bo Golf ma już 260 tysięcy przebiegu. Silnik pracuje perfekcyjnie na oleju syntetycznym. Nie będę wymieniał marek ani świec, olejów i tak dalej, bo nie uważam tego za celowe, nikt mi za to nie płaci. Natomiast warto dbać o filtry, o oleje, o wszystko dookoła. Dbać o samochód, cieszyć się jazdą i po prostu być szczęśliwym posiadaczem samochodu na gaz, czego i Wam życzę. Dziękuję Wam, cześć, hej.